Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
Pasażerowie tramwaju linii nr 43 jadącego na Wełnowiec mieli okazję odbyć podróż w akompaniamencie utworów autorstwa Stanisława Moniuszki, wykonywanych zarówno przez zespół Camerata Silesia oraz uczniów Katowickiej Szkoły Muzycznej.
Pierwszy raz w historii zespół śpiewaków miasta Katowice Camerata Silesia wystąpił właśnie w tramwaju. Po tym zespole także uczniowie i absolwenci Państwowej Szkoły Muzycznej imienia Karłowicza z Katowic z repertuarem Stanisława Moniuszki. A to dlatego, że w niedzielę 5 maja obchodziliśmy 200. rocznicę urodzin tego wielkiego kompozytora.
Głównie śpiewamy w NOSPR w ostatnich 5 latach. Mamy swoje cykliczne koncerty i nie tylko cykliczne, no ale też we wszystkich instytucjach miejskich, w Pałacu Goldsteinów, w kościołach katowickich. No nie śpiewaliśmy jeszcze w tramwaju, więc nie wiem, gdzie jeszcze by można.
W ramach akcji Dzielnicowa Galeria Niepodległości w wybranych miejscach Katowic pojawią się wielkoformatowe fotografie przedstawiające zarówno sławnych mieszkańców miasta, jak i tych mniej znanych, którzy żyli tutaj przed laty.
To miejsce to jest miejsce szczególne, to otwarcie dzielnicowej Galerii Niepodległości. To wspaniała akcja, która ma na celu upamiętnienie nie tylko wspaniałej rocznicy Powstań Śląskich, ale to akcja, którą zainaugurowaliśmy na stulecie Polski Niepodległej.
Dziadek powstaniec, jego syn Franek najmłodszy, żona Gertruda, mama Hildegarda i wujek Robert, szwagier jego, który też jest przyjacielem w ogóle całej rodziny był.
Na budynku przy ulicy Agnieszki widnieją także wizerunki Emanuela Konstantego Imieli, śląskiego pisarza i działacza oświatowego, Konstantego Wolnego, pełniącego rolę marszałka Sejmu Śląskiego w latach 1922-1935 oraz Józefa Rostka, działacza społecznego i lekarza, który był także komendantem jednego ze szpitali podczas trzeciego Powstania Śląskiego. Jedno dziecko, jedno drzewo to akcja zorganizowana przez Ministerstwo Ochrony Środowiska oraz Lasy Państwowe. W jej ramach rodziny, w których niedawno pojawiło się dziecko, miały możliwość zasadzenia własnego drzewa w parku miejskim koło lotniska Muchowiec.
Podjęliśmy inicjatywę, żeby wspólnie z ludźmi i z ich dziećmi posadzić to jedno symboliczne drzewo. Tak? Jak wiadomo, każda rodzina musi najpierw mieć potomka, później posadzić drzewo i wybudować dom. To są takie jakby trzy podstawy, które towarzyszą Nam tutaj, można powiedzieć, Polakom. Też chcemy przez to pokazać, że nie tylko wycinamy, ale również sadzimy, odnawiamy te lasy, które właśnie później wspólnie z tym nowym pokoleniem, dziećmi rośnie po to, by cieszyć oko i po to, byśmy mogli w nim spędzać wolny czas.
W sumie w ramach akcji w Parku Miejskim posadzono 28 nowych drzew. 10 i 11 maja w Katowicach odbył się ogólnopolski finał Wielkiej Ligi Czytelników. Finaliści zostali wyłonieni spośród ponad 17 tysięcy uczestników biorących udział w konkursie. Podczas finału walczyli o tytuł Mistrza Polski.
Uczestnicy w całej Polsce czytali książki w pierwszym etapie w szkole, później przechodzili do kolejnych etapów powiatowych, wojewódzkiego i teraz mistrzowie wojewódzcy przyjechali właśnie do nas. Konkurs polegał na tym, aby czytać książki i odpowiadać na pytania dotyczące treści danych książek.
Wielka satysfakcja, że w końcu się udało, że dałyśmy z siebie wszystko. No, jesteśmy z siebie dumne tak samo jak nasi rodzice.
Czytałam dużo te książki i wszystkie książki były fajne.
Tradycyjnie imprezą towarzyszącą była ósma Wielka Zabawa Rodzinna, którą zapoczątkował korowód postaci z książek. Uczestnicy przeszli ulicami miasta z Placu Kwiatowego na Wydział Teologiczny Uniwersytetu Śląskiego. Konkurs skierowany był do uczniów szkół podstawowych. Ideą Wielkiej Ligi Czytelników jest zachęcanie młodego pokolenia do czytania książek oraz promowanie wspólnego czytania dzieci wraz z rodzicami.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowicetv.eu oraz comtv.pl. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.